Witam, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Patryk dziewięć, a oglądacie serię e, Lego Przygoda i to jest już odcinek drugi. Więc super, lecimy. Chyba będziemy ratować Emmeta jako Żyleta. Tak mi się wydaje. Jak ogląda, pamiętam dobrze film. Znaczy, pamiętaj, słuchajcie, ja film dobrze pamiętam. Tutaj nie ma opcji, żebym nie pamiętał. Ale nie chcę wam niczego zdradzać. A czekajcie chwilę, bo to i coś tutaj było, kiedy tutaj pierwotnie szedłem jeszcze z Emmeta, Emmet jako Emmet. O, o, tutaj.
Uh-oh.
A, to jest Witruniusz potrzebne, dobra, bo ja myślałem, że to jest Żada potrzebna. Dobra. A, jest ta dziewczyna, co my ją e, widzieliśmy. No sobie też ją kupimy, a co mi tam? Zaraz, czy to Emmet? Czekaj, czekajcie. Tak, to Emmet. To są dlatego budowle, co można potem odkryć, tak? A, to są kody, dobra. Bo wiecie, też nie wszystkie części, nie wszystko patrzyłem dokładnie, ja po prostu grałem i tyle. Więc ja, czasami te zaskoczenie jest prawdziwe. Bo niektóre rzeczy nie grałem. Te fragmenty, które teraz widzicie. O. Ucieczka z Klotzburga. Odcinek numer dwa. Lecimy. Auć! O rety! Ale Emmet się wpakował. Żyleta, ratuj go!
I'm here to rescue you, sir.
Whoa!
No i uratował.
Look out!
Żyleta uratowała Emmeta właśnie w tym momencie. O nie! Robo policjanci.
We've got to deal with these robots.
Sure. Oh yeah. Oh yeah, I can do that. I hope. You're building without instructions?
Dobra, bud-
<laughs> Very funny, sir. Sir, we've got to knock out that missile launcher.
Do roboty!
This laser should be able to destroy it, sir.
Ognia! A czym to się... A.
Whoa! Are we gonna get in trouble for that?
The laser can cut through or destroy any gold Lego bricks.
Aha, dobra. Dobra, załatwmy się nimi. Otwieramy drzwiczki. Mhm, mhm, mhm. I gotowe. Oj. Nie to chciałem.
Jedna z instrukcji.
An instruction page. We should look for more of these.
Good idea, sir. We can find out what the enemy is planning.
Yes, that's exactly why I need them. Uh, there's a cracked support beam in here.
I już.
Can you drill through it, please?
Should I really be doing that?
If you prefer, we could just wait for some more robots.
I guess a bit of drilling can't hurt.
Czy się by przydała pomoc, żeby... O, chwila, da się tu wejść? Nie. Szkoda. To przydałoby się to. A, przed górę można, tak.
Wow, you're really acrobatic. That's nice.
Ah, thank you, sir. I'll see if I can get into the room over there, sir.
Trzeba przebiec po prostu.
Sir, I'm gonna need your drilling expertise again.
Uh, can you give me a hand getting up there then?
Proszę bardzo. A, no tak. Zapomniałem, patrzcie. Emmet nie potrafi budować. Nie wie, co z tym zrobi.
Come on up, sir.
To będzie odblokowane tylko w późniejszym czasie.
Can you drill through the roof?
Yeah, although the last time I did that, I was almost fired. No.
I dziura zrobiona.
Did you say something?
Nope.
Okay, I guess it was nothing. There's another instruction page behind that window.
I to jest ostatnie, dobra. E, Żyleta, gdzie ty jesteś? O. I mamy nasze wyjście. Laserek. I robimy jeden, drugi, trzeci i ostatni czwarty i będzie gitara. Gotowe.
All right, let's take a look at what these instructions are for.
Ałaj! Zostawcie nas! A, Emmet, przepraszam, on jest budowlańcem, on tylko to potrafi. Dobra. Robimy drabinę. Dobra, czekajcie, potrzebna część. Dobra, tutaj. Dalej. Dobra. O, oj, oj, oj. O. Jest. Oj. I, oj. I jest. Mamy to.
A giant ladder? Are you sure you built it right, sir?
Yeah, I built it right.
Well, let's climb it anyway. The exit's up there.
No to rozstawiamy tę drabinę. Znikamy. I to jak najszybciej znikajmy stąd. Jeszcze rakietnicy używają. Super. Ale na szczęście uciekliśmy na górę.
We better stay up here, sir.
Yeah.
Dobra, a gdzie teraz trzeba biec? To nie wiem. Na pewno nie tutaj. Na pewno też nie tutaj. No to nieźle, żyleta. Świetnie omijasz te strzały. Chwila. Tutaj coś jest. Powolutku, powolutku. Coś tu mamy jednak. To coś dla, Amet, dla Emeta, ale tutaj on nie wyjdzie przecież.
There's the exit, sir.
Tu jest potrzebny Emmet. To chyba tutaj tylko przez... O. No, czyli będzie po prostu normalnie trzeba przejść. Wcale mnie to nie dziwi.
Can you deal with that robot, sir?
Kurczę! Jeszcze raz. O, teraz dobrze. Uwaga. I jeszcze raz. Do góry.
Sir, I can't get over to the other side with the robot firing at me.
A, no tak, muszę przecież go się pozbyć. Teraz dopiero. Tył zwrot. Nie! <laughs> Co ja... Co ja, ja zrobię źle? O! O rety, teraz musi... Żeleta, poczekaj.
Oh, uh, wait up. I need to fix the junction box down here.
Dawaj, napraw to, Emmet. Szybciej. Pośpiesz się. Nie mamy tak dużo czasu. Napraw to. Dobra, jest. Żeleta, biegnij.
Watch out below, sir!
Pięknie. Teraz Emmet to napraw. A. Teraz.
Can you fix it?
Sure.
Przytrzymać trzeba i uwaga, teraz jedno, jeszcze jedno stuknięcie i gotowe. Na górę. Otwierajcie się. Ale już. Udało się. Uciekliśmy. O nie! Emmet wpadł. E, kosz wpadł na Emmeta, albo on wpadł na kosz.
Oh, sir, you're brilliant! We'll build a motorcycle out of the alleyway.
Funny story. Not my first time in a trash can.
I'll need this, this, and this.
Dalej, zbuduj.
I don't know what it is about my head size, but it
Zbuduj to, to,
And one of them,
just sticks to my
czego
some of
head.
potrzebujesz.
these. Off of that, all of these.
Zgaduję, że zrobi motor.
Whoa, hey, what?
Ale to też wiem z tego, bo oglądałem film.
How are you doing that?
A to jest jedna z tych części, dobra.
Ah, robots!
Czekaj. Emmet. Dawaj, Emmet, rozwal jeszcze to.
Czekajcie. To jest chyba autozapis tam życie. Moment. No, zapisuję i znika.
Uh, shouldn't motorcycles have two wheels?
It's not finished, sir.
Oh.
Sir, can you drill out some more bricks for me?
Well, it's kind of breaking the rules, but okay.
Just pull this down. Okay, that should be enough.
Dobra. Jeden, dwa, trzy, lecisz.
Sir, you can drop the act with me. It's cool.
Ja tego żałuję właśnie, że w tych grach Lego nie ma tak, czegoś takiego. Takiego fajnego budowania z animacji.
That's not going to fit.
Przepraszam. Szkoda, że nie ma takiej fajnej animacji budowania właśnie, że połączysz inne klocki.
Did fit. You got lucky on that one.
Dlatego właśnie lubię...
Whoa, that's awesome!
Dlatego właśnie lubię pierwszą część Lego Przygody, bo ma to, a
Jump on!
You've broken a lot of laws and a lot of things in the last minute.
inne gry tego nie mają. Skakuj, Emmet!
Let's go!
Will you please tell me what is happening?
I'm rescuing you, sir. You're the one the prophecy spoke of. You're the special.
Me?
You found the piece of resistance, and the prophecy states that you're the most important, most talented, most interesting, and most extraordinary person in the universe. That's you, right?
Yes, that's me.
Great, you drive.
<laughs>
What?
Czyli, że to będzie gra go broniła, jak zgaduję, w transporcie.
Whoa! Ah! How do I steer?
O nie!
Keep it together, Emmett. Keep it together.
Sir, can you do something about that van firing at us?
Uh, I'll try. Hey, the bike is shooting lasers. Should it be doing that?
That's it, sir. Keep firing.
<laughs> Hey! I did it!
Normalnie w anima- tego nie dałbym rady normalnie zrobić.
Sir, there's another one!
Zmieniaj.
I need to get closer to those vehicles in front of us, sir.
Uh, okay. Let me try something. I'm gonna lose my driver's license over this.
Uwaga, już.
Hey, what? Wow! What are you doing?
Ale fajne to jest właśnie takie, to trochę jak Uncharted, tylko że takie, no, typowo legowe.
Hey, this isn't meant to be a convertible.
Takie przyspieszone trochę. O nie! Teraz złap się. O! Jest.
If you fall off, I'll try not to run you over.
O nie, co jest?
Sir, I need you to shoot the valve on the back of this truck.
You want me to shoot lasers into a...
Whoa!
Hey, wait up!
O kurcze, pieczone.
Jest!
You might want to keep back. This thing's about to blow.
Could you still be stood on it then?
Jak to jest? Już się złapałem. Dajesz żyleta, kurczę. Stój, mini.
Aim for the back of that tow truck, sir.
No co ty puszczasz? Czemu żyleta puściłaś? I co mam dalej zrobić niby? A! Teraz to mogę.
Sir, watch out! They blocked the road up ahead.
Uh-oh!
O rety.
It's all right, sir. I'm safe.
That's great! Am I?
Pick on something your own size. Sir, you need to shoot those rockets out of the air before they hit you.
Dawaj śmigło helikoptera, dawaj, dawaj, dawaj. Jest. I wylądował.
Thank you!
I can see something in the back of that truck. Sir, shoot the back door for me, will ya?
Well, that hunch really paid off, didn't it?
No nie, jeszcze te roboty. Dosłownie świetnie.
Sir, I can't make that jump.
That very nearly smushed me.
That was perfect, sir.
Yep, it was exactly how I planned it.
Aj! To był, to było planowane. Znaczy, nieplanowane w sumie. O kurczę, dobra. Zmień się na Emmeta.
Sir, I have a plan. We need to make a ramp to get over those SWAT vans. So you need to destroy all the cars on that transport.
A macie! Wybraniec, dobra. Żyleta, dawaj. Uwaga i po... I zwialiśmy. Udało się. Misja ucieczka z Kreuzburga wykonana. Odblokowaliśmy klocek oporu. Emmet z klockiem oporu. Emmet z koszem na śmieci. Żyleta zakapturzona. Zakapturzona, przepraszam. Śmietankowo jo. Zdobyliśmy osiemdziesiąt trzy monety. Osiągnęliśmy poziom wybrańca. Odblokowaliśmy dwa nowe rysunki. Dobrze. A ten, to co teraz się wydarzy, będzie w kolejnym odcinku. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!